Ja osobiście bardzo żałuję, że niestety rozwoju biznesu nie uczą nas w szkole. No bo umówmy się, te lekcje przedsiębiorczości no na pewno nie przygotowują do prowadzenia firmy. Studiowałam też zarządzanie, marketing, ekonomię. Żadna z tych rzeczy nie przygotowała mnie do prowadzenia firmy. Dlatego w tym dzisiejszym odcinku chciałabym Ci opowiedzieć o pięciu rzeczach, o jakich chciałabym naprawdę wiedzieć na początku swojego biznesu online, a o których niestety nikt mi nie powiedział. Niezależnie od tego, czy Ty też jesteś na początku drogi, czy jesteś dalej, zapraszam Cię do tego odcinka, wyciągniesz z niego wiele ciekawych wniosków. Lecimy! Tak jak wspomniałam we wstępie, niestety ja mam bardzo dużo zastrzeżeń ogólnie odnośnie systemu edukacji w Polsce, który nie wspiera kreatywności, nie wspiera przedsiębiorczości i raczej przygotowuje nas do tego, żebyśmy byli etatowcami, żeby być bardzo dobrym pracownikiem, żeby przestrzegać zasad, żeby przestrzegać reguł, że nie można popełniać błędów. Mogłabym bardzo dużo mówić na temat tego, co jeszcze mi się nie podoba w systemie edukacji, ale nie tego wprost dotyczy ten odcinek. Uważam, że każdy przedsiębiorca lub każda przedsiębiorczyni powinna wiedzieć na starcie. Lub powinien. A o nich niestety właśnie się nie słyszy. Słyszy się za mało. I po to jest ten odcinek, żeby, mam nadzieję, więcej osób o tych rzeczach usłyszało. Dlatego od razu na wstępie Ci powiem, mam wielką prośbę, jeżeli uważasz, że ten odcinek powinien pójść dalej w świat, to podziel się nim albo zostaw ten komentarz, bo dzięki temu jest szansa, że ten odcinek gdzieś poniesie się szerzej do osób, które również na przykład myślą o założeniu firmy albo założyły firmę i nie mają pojęcia, dlaczego im ta firma nie wychodzi, dlaczego wciąż ledwo mają na ZUS, na opłaty, a nie musi tak być przecież. I jest moją ogromną misją, żeby to zmieniać, żeby kobiety zwłaszcza budowały firmy, które dają radość, wolność i pieniądze. I z tego właśnie powodu bardzo serdecznie Cię zapraszam, przechodzimy już do tych pięciu rzeczy. Pierwsza rzecz to chciałabym też zaznaczyć, że kiedy ja założyłam firmę, byłam zielona jak szczypiorek, byłam jeszcze stosunkowo młoda. Zarejestrowałam firmę w dwa tysiące czternastym roku w październiku, więc obchodzę już sześć plus trzy, jejku, dziewięć lat prowadzenia działalności. Natomiast nie od początku ta działalność była przemyślana i nie od początku też rozwijałam swoją obecną markę, o czym też mówiłam w innych odcinkach tutaj. Na przykład moja historia rozwoju biznesu online, taka na liczbach. Możesz sobie ten odcinek też obejrzeć, odsłuchać.
Natomiast właśnie kiedy zaczynałam, byłam zielona z pierwszą firmą w tym dwa tysiące czternastym i straciłam wiele tysięcy złotych, bo też wpadłam na ten genialny pomysł, że przecież to będzie biznes stacjonarny z dużymi inwestycjami, z dużymi kosztami. No i to się skończyło, jak się skończyło, że ta firma po prostu nie wypaliła, a ja zostałam z długami, z których później musiałam długo wychodzić. Natomiast nie ma tego złego, co by na złe nie wyszło, czegoś się nauczyłam. Jednak dalej myślę, że gdybym wiedziała o tych pięciu rzeczach, o których tutaj Ci zaraz opowiem, to uniknęłabym tych błędów. Więc już na pewno podsyciłam Twoją ciekawość. Jaka jest ta pierwsza rzecz? Pierwsza rzecz jest taka, że nikt o tym nie mówi, że rozwój biznesu to jest proces i że nie od razu zaczniesz zarabiać. Nie ma takiej opcji, żeby od razu zacząć zarabiać. Um, można sobie ten proces przyspieszyć, natomiast w ogóle nie zaczyna się firmę bez tak zwanego kapitału na start. Bez tak zwanego kapitału na start. To jest w ogóle nie do przyjęcia. I kiedy ja na przykład obserwuję dziewczyny na początku biznesu online, które tylko chcą rozwinąć ten biznes za darmo, nauczyć się z darmowych treści, które naprawdę mają opór przed inwestycjami w W A, w reklamę, w marketing, we wsparcie mentoringowe, szkoleniowe, coachingowe, rozwojowe, no to tak sobie myślę, hello, przecież to jest normalne. Teraz z perspektywy czasu już wiem, że to jest normalne, że na początku biznesu trzeba zainwestować. Biznes online nie jest wyjątkiem, nie jest innym biznesem niż na przykład, nie wiem, restauracja. Tam inwestujesz pieniądze w start biznesu i w biznesie online, mimo że masz niższe koszty, również inwestujesz pieniądze, tylko prawdopodobnie w nieco inne rzeczy. Dlatego zaakceptuj to, że rozwój biznesu online to jest proces. Owszem, da się ten proces przyspieszyć i między innymi moje wsparcie, mam nadzieję, Ci w tym bardzo pomoże, ale miej poduszkę na start. Kiedyś chyba to widziałam u Jacka Kłosińskiego, że on właśnie podawał taki przykład, że zakładając firmę, to mm, potraktował takie pierwsze pół roku jako właśnie staż w swojej własnej firmie. Że to jest staż, ja nie oczekuję, że w ciągu te, tych pierwszych sześciu miesięcy moja firma zacznie zarabiać. A jeżeli zacznie, to super, ja się dobrze do tego przygotowałem i tak dalej. Natomiast jeżeli nie zacznie, to po prostu będę mieć staż w tej dziedzinie i uznam, trudno, staż pokazał mi, że nie chcę na przykład tego robić, tak?
Więc owszem, nie chodzi o to, żeby zwlekać nie wiadomo jak długo z rozpoczęciem zarabiania, wręcz przeciwnie, ale z zaakceptowaniem po prostu tego, że warto mieć na start fundusze. I ja opowiadałam przed chwilą, wspominałam o swoich początkach. Naprawdę nie miałam dużo kasy na początku, ale te pierwsze trzysta złotych na reklamę miesięcznie wyskrobałam. <laughs> Po prostu wiedziałam, że mimo że nie mam dużo pieniędzy, to potrzebuję tej inwestycji. Potem potoczyły się już kolejne. Zawsze oczywiście inwestujemy w to, co jest w naszym zasięgu, więc nie od razu inwestowałam kilka tysięcy złotych, czy dwadzieścia tysięcy złotych, czy trzydzieści tysięcy złotych. Natomiast rozumiałam, że rozwój biznesu online to jest proces i ten proces wymaga zasobów. I w tym punkcie też myślę, że warto dodać, że można tak się przygotować do założenia firmy, żeby założyć tak jakby oficjalnie tę działalność dopiero wtedy, kiedy masz już wokół siebie gotowych klientów, tak? Żeby właśnie maksymalnie skrócić ten czas, w którym Twoja firma finansowo staje na nogi, w którym pokrywa swoje koszty. To właśnie ja miałam takie przykłady wśród bardzo świadomych klientek, że można prowadzić najpierw profile w social mediach, budować listę mailingową bez założenia działalności, albo korzystając z tej działalności nierejestrowanej, ja tutaj nie jestem prawnikiem, więc się nie specjalizuję, od razu powiem gwiazdkę, i założyć tę działalność oficjalnie w momencie, kiedy już masz wokół siebie gotowe potencjalne klientki lub klientów. To ma największy sens i to pomoże Ci też od razu wystartować z pełną mocą. Druga rzecz, o jakiej chciałabym, żeby na początku <laughs> biznesu online ktoś mi powiedział, dotyczy wyceniania, czyli od razu ustalaj ceny tak, aby pokrywały Twoje koszty, Twoje inwestycje, Twoje podatki. Od razu ustalaj ceny w taki sposób, żeby nawet jak wejdziesz na większy ZUS, mieć na to pieniądze. Bardzo często widzę takie blokady, że właśnie na początku ustalamy te ceny tak super, bardzo przystępnie, a potem niestety w momencie, kiedy się przechodzi na ten wyższy ZUS, to jest paraliż, tak? Paraliż po prostu, że ja nie wiem, jak ja teraz zarobię. I nie bez przyczyny tak wiele firm właśnie upada po pierwszym roku zaraz od założenia działalności. Między innymi z tego powodu, że są źle ustalone ceny. Że te ceny były na, od, od początku zaniżone. I tutaj mogłabym podawać przykłady wielu branż. Ostatnio siostra mi nawet mówiła o jakimś przykładzie fotografki, która za jedną sesję bierze sto pięćdziesiąt złotych. No i generalnie nie wydaje mi się, żeby przy tej cenie to w jakikolwiek sposób odzwierciedlało koszty prowadzenia działalności, podatki i inne rzeczy. Więc nie idźcie w tę stronę. Nie idźcie w takie wycenianie na początku nisko, żeby potem podnieść. Od razu ustalajcie ceny odpowiednio, bo inaczej, no właśnie, będzie to Was blokować w tym momencie wejścia na wyższe koszty.
I od razu uwzględniajcie też w swoich kosztach te takie inwestycje, o których wspominałam w poprzednim punkcie. Więc o tym też chciałabym bardzo, żeby ktoś mi powiedział, że od początku warto ustalać ceny tak, żeby uwzględniały Twoje podatki, Twój V A T, na przykład jeżeli ktoś jest vatowcem, bo ja przez długi czas myślałam, że wiecie, że V A T to są moje pieniądze, <laughs> a nie są. Można sobie obniżyć oczywiście podatek V A T, no ale jednak oddajemy go do urzędu. Więc moja cena to jest cena netto w przypadku akurat, kiedy jestem przedsiębiorcą vatowcem. Więc bądźmy pod tym kątem bardziej świadomi od początku. To też chciałabym usłyszeć na starcie swojego biznesu. Trzecia rzecz, o jakiej chciałabym wspomnieć, to jest to, żebyś nie budowała społeczności bez określenia najpierw Twojego modelu biznesowego, czyli ofert, na jakich chcesz zarabiać, do jakich chcesz prowadzić. No zbyt często też pracowałam z takimi klientkami, które budowały te swoje konta, na przykład na Instagramie, a dopiero później zastanawiały się, co im sprzedać i od czego ja tak w ogóle jestem, tak? I nie od początku mamy też wszystkie rozwiązania i wszystkie odpowiedzi. Natomiast trzeba coś założyć. Trzeba coś założyć i jak najszybciej mieć te pierwsze oferty, żeby mieć gdzie kierować ludzi, bo inaczej rozwijanie tych zasięgów, skalowanie ich, budowa listy mailingowej nie ma większego sensu, jeżeli ci ludzie nie są idealnymi potencjalnymi klientami pod Twoje oferty. Dlatego to jest bardzo ważne, żeby robić ten rozwój biznesu w odpowiedniej kolejności. Czyli najpierw Twoje oferty, Twoja strategia biznesowa, na czym chcesz zarabiać, do czego chcesz prowadzić ludzi, a dopiero później skalować te zasięgi. Myślę, że to jest oczywiste i tutaj nad tym punktem akurat nie będę się dłużej rozwodzić. Czwarta rzecz, o jakiej chciałabym, żeby na początku mi ktoś powiedział w moim biznesie, jest bardzo prosta również, natomiast często znowu o niej zapominamy. I to jest to, że im częściej i lepiej sprzedajesz, tym więcej zarabiasz. I właśnie kiedy przychodzą do mnie klientki, pamiętam to jak dziś, to było już ze trzy lata temu, w jednym z moich pierwszych programów grupowych, kiedy przyszła do mnie klientka i właśnie napisała, że w lipcu uzyskałam cztery i pół tysiąca przychodu. Jeszcze nigdy mi się to nie zdarzyło w takim zupełnie zwykłym miesiącu i mam mnóstwo ciekawych wniosków. I rozmawiałam z nią później, jakie to ciekawe są wnioski. I oczywiście wniosek był taki, że po prostu ona aktywnie mówiła o tych swoich ofertach, aktywnie dawała szansę ludziom, żeby je kupili, tak? Dlatego słuchajcie, nie wystarczy, że Twoje oferty gdzieś wiszą. Nie wystarczy, że od czasu do czasu zrobisz dużą kampanię. Po prostu dawaj najczęściej ludziom, jak najczęściej się da, okazję, żeby coś u Ciebie kupili. Tym więcej wtedy będziesz zarabiać. I oczywiście to jest proste w teorii, w praktyce właśnie. No nie chcemy non-stop naparzać na żywo w social mediach, W praktyce też chcemy, żeby część tego przychodu była zautomatyzowana. Chcemy to robić sensownie, dlatego w tym celu właśnie bardzo się przydają lejki sprzedażowe. O metodach stabilizacji przychodu zresztą też miałam odcinek już i do niego odnoszę. Ale zasada jest niezmienna. Im częściej dajesz ludziom okazję, żeby coś u Ciebie kupili, tym więcej będziesz zarabiać. Takie są fakty. I to jest czwarta rzecz, o której chciałabym usłyszeć wcześniej, bo szybciej zaczęłabym tak jakby odmieniać swoje przekonania na temat sprzedaży, szybciej zaczęłabym się tej sprzedaży uczyć, szybciej przestałabym się po prostu przejmować, że ktoś uważa, że ja sprzedaję za dużo. Hej, po to prowadzę biznes. Ja wiem, że tylko korzystając z moich płatnych ofert, moi klienci uzyskują trwałą zmianę. Nie da się tego samego zrobić, oglądając takie bezpłatne YouTube. Można się zainspirować chwilowo i mam nadzieję, że mi się to udaje, na przykład w tym odcinku. Natomiast trwała zmiana, zapraszam do moich ofert płatnych. I co w związku z tym jeszcze warto zapamiętać odnośnie sprzedaży, to to, że nawet najlepsza komunikacja nie sprzeda Twoich ofert, jeżeli nikt ich nie widzi, jeżeli o nich aktywnie nie mówisz. I jeżeli chcesz mieć klientów za pół roku, już teraz dbaj o to, żeby przyciągnąć nowych potencjalnych klientów do Twoich kanałów komunikacji. Z wyprzedzeniem. I została nam jeszcze piąta rzecz, o której żałuję, że nie dowiedziałam się na starcie swojego biznesu online. Żałuję, że tak mało osób o tym mówi. I to jest ta rzecz, żebyś w swoim biznesie online skupiła się na tak zwanych money making activities. Money making activities. Bo my czasami na początku tego biznesu myślimy, że bardzo duże znaczenie mają rzeczy typu, nie wiem, robienie grafik na social media, albo na przykład szlifowanie non-stop em, tekstów w swoich newsletterach, albo, no właśnie, nie wiem, em, korzystanie z jakichś nowinek non-stop, uczenie się ciągle nowych rzeczy. To jest owszem wszystko istotne, ale najistotniejsze jest to według mnie, żeby ten biznes jak najszybciej zaczął na siebie zarabiać i żeby był po prostu opłacalny. Tak? Więc Twoim zadaniem jako właścicielki, właściciela biznesu, czy online, czy innego, jest rozwój firmy, ale też sprzedaż. Jest rozwój osobisty, ale też marketing. To Ty w swoim biznesie jesteś najlepszym sprzedawcą. I jeżeli czujesz przed tym opór, to właśnie tak jak mówiłam w poprzednim punkcie, są metody, żeby się tego nauczyć. Można oswoić, można polubić, można nawet pokochać sprzedaż. I ja pracuję z klientami, którzy mają na wstępie bardzo niewspierające przekonania na temat sprzedaży, bo na przykład kiedyś pracowali w sprzedaży i bardzo źle im się to kojarzy, a potem z- zaczynają rozumieć, że w przypadku ich produktów, ich ofert można tę sprzedaż pokochać.
I co jeszcze odnośnie tych money making activities chciałabym powiedzieć, że właśnie warto tutaj szukać takich metod, rodzajów, w których Ty naturalnie masz potencjał być najlepsza. Nie warto szlifować za wszelką cenę tego, w czym może nigdy nie będziesz dobra. I tutaj moim przykładem są właśnie te grafiki nieszczęsne. A ja mam bardzo nisko wszelakie potrzeby estetyczne, <laughs> nie umiem robić, nie wiem, zdjęć, nie umiem robić ładnych grafik, robią mi to dziewczyny w moim zespole. I ja nie staram się za wszelką cenę tego uczyć, albo nie staram się za wszelką cenę uczyć robienia rolek, kiedy ja mam dwie lewe ręce do tego. Tylko ja się po prostu skupiam na tym, żeby robić w swoim biznesie te money making activities, w których mam naturalnie dobry potencjał. W moim przypadku to są na przykład teksty sprzedażowe, tak? Właśnie tworzenie komunikacji, tworzenie strategii sprzedaży. A w innych rzeczach jestem trochę słabsza i tam po prostu zapewniam sobie wsparcie. Warto szlifować te dźwignie, w których naturalnie masz potencjał być najlepsza. Właśnie ja jeszcze dodam, że ja jestem zdania, że każda z nas ma potencjał, aby osiągać rekordowe wyniki sprzedażowe, niezależnie od tego, jaki ten naturalnie Twój potencjał jest. Więc każda z nas może zostać prawdziwą królową swojego biznesu. Każda z nas może mieć firmę, która daje wolność, radość i duże pieniądze. Tylko właśnie trzeba odkryć na to swój sposób. I ja, ja patrząc na siebie, patrząc na moje klientki, widzę, że dla każdej z nas jest ten sposób. Tylko co ważne, trzeba go indywidualnie odkryć. I mam nadzieję, że ten odcinek, bo to już wszystko w nim, zainspirował Cię do tego, żebyś Ty również uwierzyła, że możesz. Że możesz mieć taką firmę, która daje jednocześnie radość, wolność i pieniądze. I oczywiście, jeżeli ten odcinek Ci się podobał, to zasubskrybuj ten kanał, proszę, żeby nie ominąć kolejnych materiałów, bo one się pojawiają z taką niezbyt regularną <laughs> częstotliwością. I druga rzecz, bardzo Cię zapraszam do grona królowych swojego biznesu, jeżeli Ty chcesz ten swój pełny potencjał w biznesie wykorzystać. To jest mój program, który jest stale otwarty, ale też stale podnoszę cenę udziału i ostatnio go jeszcze usprawniłam, jestem tym bardziej z niego dumna, więc zalinkuję Ci w opisie pod tym wideo przestrzeń, gdzie właśnie mentalnie przygotowuję dziewczyny, bo tam są dziewczyny oczywiście, na przełomy w biznesie. A druga rzecz, jeżeli z kolei czujesz, że takie masz strategiczne dziury do załatania albo po prostu wiesz, że wystarczy Ci kurs, program do samodzielnej pracy z mojej oferty, to na moment, kiedy ten odcinek jest zaraz po premierze, to niedługo będzie u mnie wyprzedaż urodzinowa, trzydzieści cztery lata kończę, więc trzydzieści cztery procent na wszystko z kodem urodziny w moim sklepie na stronie szkolenia italiana marketing kropka p l.
I będą też przygotowywane specjalne pakiety, w których się jeszcze bardziej opłaca zamówić kilka kursów. I wszelakie szczegóły oczywiście będą na landingu na stronie italiana marketing kropka p l ukośnik urodziny. A jeżeli oglądasz ten odcinek no, poza moimi urodzinami, no to niestety u mnie Black Friday nie ma, ale i tak zachęcam Cię do tego, żeby zerknąć na stronę szkolenia italiana marketing kropka p l i po prostu zobaczyć, zwłaszcza na przykład kurs Pokochaj sprzedawać online czy Strategic Business Upgrade. To są takie dwa kursy, które najbardziej w odniesieniu do tego konkretnie odcinka polecałabym. No, a tak na rozgrzewkę z bezpłatnych materiałów to polecam Ci ściągawkę piętnaście pomysłów, jak sprzedawać codziennie, żeby w ogóle zacząć myśleć o tej codziennej sprzedaży, bo ten temat, jak widzisz, przewija się u mnie niemal w każdym odcinku. Dobra, tyle na dzisiaj. Bardzo Ci dziękuję za wysłuchanie do samego końca. Oczywiście daj mi znać na przykład na Instagramie Italiana Justyna, co dla Ciebie było z tego odcinka najciekawsze. W komentarzu na YouTubie też możesz mi dać znać oczywiście. Bardzo się cieszę z każdego komentarza i do usłyszenia w następnych odcinkach. Cześć, cześć!